Who's gonna rock the place? We're forever gonna rock the place. Who's gonna rock the place? All together gonna rock the place. Who's gonna rock the place? We're forever gonna rock the place. Who's gonna rock the place? There's no one can touch this.
Witam, z tej strony Nero, a to jest pierwszy, hmm, może nie odcinek, bo to ch chyba, że będziecie chcieli taką serię, ale ogólnie gameplay yy, z Happy Wheels, tak. Gra, którą chyba każdy zna, była popularna, teraz tak no pół na pół, mniej ludzi ją nagrywa, ale tak chciałem po prostu jakiś gameplay na nagrać, więc no cóż, yy, zaczynamy. No dalej, a dobra. Eee, e, zaraz, ja tutaj patrzyłem z takim jednym fajnym poziomem. O, Battle Run, oh yeah. Patrzymy to. Wow! Kurde. Fuck, jeszcze raz. Dobra ludzie, wybaczcie, ale była drobna przerwa. Okej, gramy. Eee. No, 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 no. A, kurde. Dobrze było. Jeszcze raz. Ja się nie poddam. Kurde. Jeszcze raz. Come on, my son. Fuck, jeszcze raz. No kurde. A, dobra. Blisko. Dobra, ostatni raz i przechodzimy do innego. Tak, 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 tak. Jest. Victory. Dobra. Kolejny poziom jakiś. Pogo Jump. Oh yeah. No, jak, jak pogo, no to pogo, nie? Tutaj był pogo, tu był pogo. Okej. Pogo. Regular. Kurde, kurde. O, o, o. A, myślałem, że na tym stanę i będzie fajnie. No, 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 dobrze. Co tu jest napisane? Takie, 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 takie dziwne takie. Kurde. Fuck. Dobrze. Willyrex Impossible. What? Banana flip. Oh yeah. Impossible. Dobra, zobaczymy, czy mi się to uda.
W rzeczy samej, że to jest impossible. Dalej. Kurde. Raz. Może zrobimy tak. Odwrotnie. Kurde. Za gruby tyłek mam. O, jest, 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 jest. Dobra, Chuck Norris. Fuck. Nie, nie, nie. Nie, ja tam nie chcę. Nie chcę tam. Dobra. Kurde. Jest, jest, jest. No, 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 dalej. Jej, jesteśmy Chuck Norrisem. Oh yeah. Dobra, kolejny poziom jakiś tutaj. Save the watermelon. What? E, aha, dobra. A, udało się. Kurde. Jeszcze raz. Watermelonie. A, dostał. A, ja też. Spadaj ode mnie. Dobra, jeszcze raz. Yeah! Nie dostał. Jej, dobra. <laughs> Spoko poziom. Slow motion. O, o, sword. Sword throw. Moje ulubione poziomy. Aha, dobra. Bobby. Wow, jak dawno nie grałem w Happy Wheelsy. Pięknie. Billy Twin. O kurde. Billy Twin. Fuck. A, jeszcze raz. Wow. Double headshot. What? Double kill chyba. Pięknie. Jej, został mi tylko Billy Twin. A i tamci z tyłu jeszcze są. Yeah. Jezu, jakie wrzaski w ogóle. Zginiesz, Billy, nie! Fa, dobra. <laughs> Okej. Okay. E, może sobie weźmiemy najbardziej, naj, najlepiej oceniane. Już mi załadowało najlepsze? Najlepiej oceniane? Aha, nie, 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 nie o to mi chodziło. Uploaded. Anytime, everyone, rating. A dobra, kurde. Eee, to może coś wpiszę, gdzie też... A, tu jest. M, M, M. A może znowu Sword Throw. Tak, żeby sobie chwilę pograć w to. O, no proszę, ile to wyszło. Sekret dwadzieścia osiem. Wow.
O kurde. Ninja! Wow! What the f- What the fuck? Aha, dobra, okej. Tam była monetka. A to, to głupie, jeszcze raz chcę. Czemu ja wygrałem? Ja nie chciałem wygrać. Gincie. Chcę wszystkich zabić. Nie chcę wygrać w Sword Throwa. Perfect. Excellent. Good. Pro. Chuck Norris i Ninja. Nie, nie. Moja katana. Ej, co ja zrobiłem z tą kataną? A, fuck. Dobra. Może nie te sekrety, bo to będzie chyba wszystko znowu to samo. Zobaczmy tutaj. Okej. Ej, to kogoś to trafi? Pięknie! Sante! Pięknie! Headshot! Headshot! What? Kurde. No nie, został jeden. Jeszcze raz. My się tak nie bawimy. Chcę tutaj wszystkich pozabijać. Giń! E. Pięknie. Giń, Santo! Jej! Giń, dziadku! Naj, najbliższy. Tutaj w ogóle je. Kurde. Ach, dobra. Bierz to! Wow. Je. No, za daleko. Ostatnie! Ostatnia katana! No kurde, wiesz ją. A, jeszcze raz. Jeszcze raz, jeszcze raz, ostatni raz. Pięknie. Dobrze. A. Gin. Pięknie. Oj. Dobrze. A, nie zleciało. Co się stanie? Kurde. Pięknie. Nie, nie, nie. Moja katana. Dobra. Było dobrze. Może teraz nie Sword Show, tylko... <laughs> A może jednak naprawdę jakieś najnowsze. Aha, ale to będzie tutaj. Zaraz. Nie, nie chcemy tak. Everyone. Może jakieś starsze zobaczymy. Ale nie, zaraz. Musimy chyba wrócić. No znowu są Sword Show, ja tak nie chcę. Ogólnie.
Nie. Ja nie chcę Sword Throw. Kurde. Wpisałem i teraz mam. Eee, były takie fajne... Serio nie ma? Kurde. Było trzeba nie wpisywać. Teraz, teraz mam... Ej, zaraz. Może tak zrobię. O, jest, dobra. Impossible. Eee, kogo sobie weźmiemy? Kogo sobie weźmiemy? Weźmiemy sobie jego z synkiem. A tam była jakaś nowa postać, to co widziałem. E, te chyba trzeba wziąć Pogomena. Zaraz to jest za nowa postać. Oni się ładują powoli te postacie. Kto to kurde jest? <laughs> O, co to jest? O Jezu. Wow, <laughs> helikopterek! No teraz przez takie coś to to jest łatwe. Nie, nie, nie. Robimy tak jak kiedyś się to robiło, czyli Pogomenem. To jest Pogomen? To jest Pogomen. Pogomenem! Szukwy. A, kurde. Strzel! Nie strzeliło. Strzel! Wow, tam jest bomba jeszcze. Ła. Nie, spokojnie, ja to zrobię. Fuck. Pięknie. Dobra. A, a, żyję, żyję. O, <laughs> ale się udało. Oh yeah. Impossible dla mnie. Buffalo Throw. Co to? Aha. Trzymam tę siekierkę. Lol. Nie, moje piłeczki! Wow. Wow. Co tu się dzieje? Nie, nie. Idę stąd. Mm. Kill the guy. E, weźmiemy sobie, weźmiemy na tego gościa na motorku. Oh my god! Look, co, co, co? Dobra, jedziemy. Nie wiem, co tu się dzieje. Au, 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 au. Eee, wow! Dobra. Au. Eee, wezmę sobie kogoś innego chyba do tego. Tylko kogo? Ej, a pan, pana rowerzystę z tym, z, z dziećkiem. Wow. Zawsze na to, na to dziecko mówiłem Jasiu. Mnóstwo youtuberów polskich mówiło na niego Jasiu. No, zabił mnie chyba, a nie żyje, dobra. Ja żyję, sukwy. Uwaga, teraz będzie harpun gdzieś. Okej.
Harpun! Dobra. Go, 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 go. Wow. Przyjadę po nich. Jakoś. Jezu, jaki mordor. Dobra, dobra, dobra. Okej. Co dalej? I don't care. I am sorry. Zginiesz! Teraz trzeba mu, chcę mu jakoś tak... A, kurde. No giń, grubasie. Zrób to, mój synu! A, kurde. Chodź tu. Synu, <laughs> ładnie za pośladki. A, chodź tu. Ubiję cię, ty. Chodź tu. Synu. Kurde. Chodź tu, zabiję cię. Synu, gruby jest. Chodź tu, grubasie. Ciągnę go, ciągnę. A, pośladek. Kurde. Dobra. I am sorry. Meteor. Polski pingwin. Ada, atakuj. Eee. Siemka, pingwin. Okej. Zniszcz telewizor. Wow, nie zniszczyłem! Wygrałem! Dobra, ten poziom był bez sensu. Powerpuff Girls! Eee, znowu sobie weźmiemy tego pana. Lasem! O kurde, co ja mam zrobić? Przeskoczyć nad nią? Ja żyję! Jej! Dobra, <laughs> okej, to było... <clears throat> to było dziwne. Impossible! Ile tutaj procent? You step forward. Jak się obracało tym? O chuj. Wyrzuciło mnie! Co się stanie teraz? Wlecę poza mapę czy gdzieś? Nie, poza mapę. Dobra. To był naprawdę jakiś impossible. Baltro. Okej. Chodźcie tu. Moje piłeczki. Free bibu? Co? One ball. Klon. Aha, dobra.
O, super. Ja chcę do win! O, shit. Dobra. Um, Spikefall. Weźmiemy sobie Santa Claus. To chyba był zły pomysł, nie? Wow! O kurde. Nic to mam dokładnie zrobić. Eee, change character. To był chyba Pogoman. Nie. Ach, dobra. Hm. Może nie taki sko... O kurde! Ej, nie, nie żyję. Restartujemy level. Yeah. Oh yeah. Udało się. Dobra. My second level. Rojo nauczyciel. Co? Nie, nie, nie będę w to grał, ponieważ już to grałem i to było bardzo dziwne. It's impossible level. Za dużo, za, za dużo takich. Dobra, pod koniec odcinka zabijemy sobie Justin Biebera. J B. Aha. Kill. O Jezu. Jezu, co ja wpisałem? Kill him, boyfriend. No, no. Kill J B. Serio nie ma. To wpiszemy sobie Kill Justin Bieber. Nie wpisało się? No nie, wpisało się. Wpisał się tylko Justin. Um. Surprise, motherfucker. Eee, nie, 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 to, to coś innego. Coś takiego lepszego. Kill Justin F uh, Bieber, Bieber and fans. Siekiera! Kill Justin Bieberze. E, nie, no kurde, ja chcę taki jakiś fajny poziom pod koniec. Kill Justin Bieber. Może to... Searcha wybrać postać, wybieramy jakąkolwiek. Okej. Nie, nie, no ja chcę coś fajnego. Kill Justin. Może to... Co to mam zrobić? A, no, nie. Dobra ludzie, ostatnie. Wy tutaj możecie widzieć trochę Skype'a, sorry. Ostatnie, ostatnie, tylko jakieś fajne. Hmm, Santa Clausem go zabijemy. Santa Claus zabije. Dobra, nie, nie, ma, nie, nie mam szczęścia do tego, więc tak, ja jestem Nero. Dziękuję za oglądanie tego gameplayu z gry Happy Wheels. Jeśli chcielibyście tego więcej, to pisać. Albo nawet jak napiszecie, a zechce mi się ochota, no to nagrywam tam jakieś gameplaye, ble ble ble. Więc tak, e, jeszcze raz, ja jestem Nero, dziękuję za oglądanie i na razie, do zobaczenia. Pa pa!